Anna Dec, znana pogodynka stacji TVN, zakończyła swoją współpracę z telewizją po 12 latach. Jej odejście nie pozostaje bez echa, ponieważ jest to kolejna prezentująca, która postanowiła związać się z innymi projektami, co staje się dość zauważalnym trendem w stacji. Informacje na temat zakończenia współpracy Anny z TVN Warner Bros. Discovery zostały ujawnione przez redakcję Wirtualnych Mediów. Portal poinformował, że Anna Dec będzie pełnić swoje obowiązki w stacji do końca sierpnia 2025 roku. Warto dodać, że sama pogodynka jak dotąd nie skomentowała publicznie decyzji o zakończeniu współpracy. W połowie lipca bieżącego roku podzieliła się na swoim Instagramie zdjęciem z wakacji, które opatrzyła dość wymownym podpisem, podkreślającym, jak długo związana była z TVN. Swoją przygodę z tą stacją Anna rozpoczęła w 2013 roku, debiutując w internetowym zespole Faktów oraz w redakcji magazynu Meteo News w TVN Meteo. Jej talent i charyzma przyczyniły się do znaczącego wzrostu popularności wśród widzów, szczególnie podczas prezentacji prognoz pogody w TVN24 oraz po wydaniu Faktów TVN. Warto zauważyć, że w ostatnich miesiącach Anna Dec stała się jedną z wielu znanych twarzy TVN, które zdecydowały się na rozstanie z telewizją. W pierwszej połowie 2025 roku Anna zakończy swój kontrakt z TVN, a wokół jej decyzji krążą spekulacje. Warto przypomnieć, że nie jest ona pierwszą pogodynką stacji, która zdecydowała się na ten krok. W zeszłym roku pożegnała się z TVN Agnieszka Cegielska, jedna z najpopularniejszych postaci w polskiej telewizji. Wcześniej odeszły również inne znane twarze, takie jak Agnieszka Woźniak-Starak, Gabi Drzewiecka oraz Hubert Urbański. Anna Dec nie jest jedyną osobą, która po latach pracy w TVN zrezygnowała z bycia pogodynką. W poprzednich latach stacja również utraciła kilka znanych twarzy, w tym Omenaa Mensah, który przeszedł na inne stanowisko skupione na działaniach biznesowych. W całym tym kontekście można zauważyć, że TVN zyskuje oraz traci pewien wizerunek, a zmiany w składzie prezentujących zdają się być dość dużą częścią tego procesu. Zakończenie współpracy Anny Dec z TVN wzbudza zainteresowanie mediów i widzów. Na pewno będziemy śledzić jej przyszłe kroki oraz to, jakie nowe projekty może zainicjować po zakończeniu pracy w telewizji.